Halo, halo, cześć, siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku Skate'a 3 Drogi do Platyny. Dawno nie było tej serii, no ale bo ogólnie wyszły napady do GTA 5, no i jakoś tak wszystkie inne serie poszły lekko na bok. Ale wracamy, jest skate'cik, jest nowe intro, które pewnie teraz widzieliście, możecie napisać, co o nim myślicie. Pomimo, że to jest template, czyli szablon, gdzie się zmienia tak właściwie tylko imię i tak dalej. No to musiałem się z tym trochę pomęczyć, bo jest to do innego programu i tak dalej, no i jest to nieco bardziej skomplikowane. Ale koniec pieprzenia o czymś niezwiązanym ze skate'em. Robimy Street Contest DC King of the Street. Jam Best Trick i... nie, Jam Best Grind i Best Trick. 35 tysięcy, o. No nie powiem, wygląda bardzo, bardzo kusząco. 35 tysięcy sprzedanych desek, no to będzie już taki dosyć fajny hajsik. No bo jeżeli weźmiemy sobie na przykład no minus prowizję wszystkie 15, nie, niech będzie nawet 10 dolarów za jedną deskę, no to razy 35 tysięcy niezły hajsik by był. Ale oczywiście wiadomo, że sprzedane deski to jest tutejsza waluta, no ale tak się tylko wygłupiam, nie? Dobra, pierwsza runda jam. 3-6 flip. Zrobiłem tylko 3-6 flipa, nie mów mi, że to było chore, człowieku. Ty żeś nie widział chyba, co ja wyprawiam normalnie, jakie kombo, jakie wszystko, o kurde. No, dawno trochę nie grałem tego skate'a, ale to nie zmienia faktu, że i tak to wszystko wygram. Bo zwyczajnie no, ta gra jest prosta. Przynajmniej na tym łatwym poziomie. Hehe. I ogólnie jak się dużo gra. Hard flip, let's go. Front flip. Back flip. Easy man. Aha, bo tutaj się nie liczą, okej. Spoko. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Okej, bo oni mają po 2000, no. Nie jest za dobrze. 2000, ja mam 1200, ale spokojnie, jest dużo czasu. Zaraz tutaj zrobimy. I w ogóle ostatnio miałem chętkę sobie zagrać w GTA 3. Zagrałem sobie. Oczywiście inaczej to wszystko wyglądało w moich wspomnieniach. Ale moje pytanie do was, czy chcielibyście jakąś, czyli nawet nie seryjkę, ale czy chcielibyście, żebym nagrał GTA 3? W sumie trochę dziwne pytanie na serii w skejcie, na serii skate'a, ale Ale możecie napisać, jeżeli chcielibyście odcinek albo jakąś serię z GTA 3, no to ja z chęcią nagram. Jak nie, no to pewnie i tak kiedyś nagram, jak mi się będzie chciało, albo nie będę miał nic innego do roboty, albo do nagrania. No okej. Bez grind. Ojej, oj, wybaczcie ludzie w słuchawkach, jeżeli ten gwizd był dla was zabójczy. No ale taka gleba się nie zdarza często. <laughs> O luj, 308 punktów. Spróbuję w sumie może tak. Nie, dobra. A to by trzeba tak zrobić. Nie, dobra. Nie będę się z tym bawił. To no, <laughs> ci się tam zderzyli. <clears throat> To nie jest takie łatwe, jak wygląda, uwierzcie mi. 331 punktów. A, dobra, jest 700. Jest 700. Jest progres. O, jest 900. No i dobra, wygraliśmy. Wygrałem, wygraliśmy, no wygrałem po prostu już. Tutaj raczej nic nie przebije tego wyniku. Chyba że ja sam. Ale na pewno nie tym. To było tylko 800 ileś. Ohoho, ale żeś spadł, ziomek. 927 punktów. Tutaj Andrew Reynolds ma 761. Tylko on właściwie mógłby... Nie wiem, dobra. Już mnie nie przebiją. Może zrobimy jeszcze jakąś ładną glebę. A, no nie dali mi zrobić salta, no. No, ale spoko. Ale spoko. Next. 10 punktów. Andrew Reynolds ma 8. Eric Koston ma 6. Mark Appleyard ma 3. Josh Kellis ma 2 i Chris Cole ma tylko 1 punkt. Przecież Chris Cole to jest bardzo dobry skater. No, tutaj jestem troszeczkę zdziwiony. No, Chris Cole mogłeś się bardziej postarać, tak myślę. Let's go. Best trick. Muszę uważać, żeby być przede wszystkim przed Andrew Reynoldsem, bo jest to jedyna osoba, która mogłaby mi teoretycznie jeszcze zagrozić, no ale wiadomo, że ja jestem w tą grę prosem i że mnie nie przebije zwyczajniej. No chyba że byłby to poziom hardcore albo coś, no ale to ten, no wiadomo. A i no chciałem front flipa. Spokojnie, zaraz zrobimy. Dobra, nollie coś tam.
Oho, ale przywalił w tą poręcz. Place marker, drop marker, nie trzeba. Oh, damn son, 2006 punktów. O, i gleba. Teraz muszę wypróbować, teraz muszę zrobić body flip out. Wtedy się będę cieszył. <clears throat> Dla niewiedzących, body flip to jest backflip lub front flip. Czyli jak gdyby flip po prostu całego ciała. Wow, ale gleba, no gdybym ja się tak wyglebił, no to... O. <laughs> Co to było? I have no idea. I have no idea, co to było. Damn son, jeszcze tam mówił. Some damn son, no jakoś tak. Continue, no i dziękuję DC King of the Street. Ja jestem ten King of the Street. 15 punktów. Andrew Reynolds nie miał szans. Nie miał szans, 5 punktów przewagi. Ale Chris Cole tylko z jednym punktem, no to jest... To nie wskazuje na dobrą formę Chrisa niestety. A jest to naprawdę spoko skater, lubię go. Jeden z moich ulubionych, bo jeżeli nawet nie ulubiony. Tak, tak na serio, nie? Yeah, i trofeum, nareszcie trofeum w tej serii, yeah! No, ale szybciej się <coughs> zapisuj. Solar System, nie, Street Contest. Goofy versus Regular. Let's go. Znowu 35 tysięcy jest do wygrania. Czyli może być całkiem fajnie. No, coś mi się tutaj kabel obija o komputer i o biurko. Niestety. Dobra, dobra, koniec tej prezentacji. Panie tutaj Best Trick. No spoko. Lubię best tricki. Lubię best tricki. Także możemy zagrać best tricka. Hehe. Hehehe. <clears throat> No co to było w ogóle? No dobra. Mój team jak na razie przegrywa, to jest niedobrze. 510 punktów tylko. Oj, Eric Koston, ty się weź do roboty, chłopie. Ty też jesteś profesjonalnym skaterem. I ty też powinieneś tutaj coś robić. Ojej, no nie wyszło.
Spróbuję coś bardziej easy. O! Ho, ho! Co to było? Jak mu się deska wbiła w kolano? O, what? Dobra, yeah, wychodzimy na prowadzenie. Denis Busynic, tutaj z pierwszym wynikiem. Z najwyższym wynikiem. A nie, przepraszam, już ja mam najwyższy wynik, no <laughs> wiadomo, no nie może być inaczej. O, ej, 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 panowie, no o 15 punktów nas wyprzedzili. I ja nie mam najwyższego wyniku nawet. O kurde, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Teraz spanikuję i to przegramy. Jest! Piękna końcówka, jeszcze w ostatnich sekundach ich po prostu zmiażdżyliśmy. 1200 punktów. Bitches, oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Goofy wygrywa z regularem, no bo oczywiście. Przecież nie może być inaczej, kiedy ja jestem w teamie Goofiego. Goofy. I gdyby ktoś nie wiedział, no to Goofy to jest oczywiście... Goofy i Regular to są oczywiście style jazdy. Czyli którą nogą się odpychacie, na którą się wybijacie, no wszystko, nie? Znowu bez trik. Spoko, no. Lubię bez triki. 660 punktów. I zrobienie specjalnego a i tak wygrywamy. <laughs> No, może gdyby to było czystsze, to byłoby więcej punktów. 747 punktów. Na razie to wystarcza. Na razie wygrywamy. O, 1500, no i dziękuję, no. Teraz to już wygraliśmy. Ja wam to mówię, no teraz już nie możemy tego spartolić. Już po prostu tego nie przegramy. Także teraz już nalejcie. Coś tu jeszcze spróbuję ewentualnie poprawić. Ale może być ciężko, bo 1500 punktów to jest naprawdę dobry wynik. No i nie wiem, czy coś tutaj jeszcze zrobię więcej. O, ale to było ładne. Takie czyste, piękne, no po prostu. I opłacalne, też sporo punktów leciało. Nie powiem, bardzo ładny triczek, czy tam combo, czy line, czy sequence, czy jakoś tak. Dobra. No i pięknie, wygraliśmy już całe zawody, no bo jest 2-0, no i nawet jeżeli regular wygra tą rundę, no to i tak nic nie zrobi już, no bo jest 2-0. <coughs> No ale ma jeszcze szansę na ten honorowy punkt, na tą honorową rundę. Aha, teraz jam.
Jam. No i front flip na wejście, dziękuję. Front flip in. A i tak więcej punktów dostałem za coś takiego. No w sumie tam z mnożnikiem, no ale kto by się czepiał. No jeszcze tutaj piękny handplant, żeby się popisać. No oczywiście, no, trzeba się popisać na takich zawodach, no oczywiście, że trzeba. No i dobra, bo Denis Busnic, czy jakoś tak, znowu ma więcej punktów niż ja. A ja lubię mieć najwięcej punktów, dlatego walniemy teraz method 360 front flip, no i wyprzedzę. Zwyczajnie. Ja w ogóle też rada na jamy. Jeżeli macie ogólnie sequence, czyli kurde, nie sequence, sorry, mnożnik. Jeżeli macie mnożnik, czyli to x3 takie, razy 3, razy 2, razy 1,5, to róbcie jak gdyby oryginalne triki, bo jeden i ten sam trik przez jakiś czas, no to możecie zauważyć, że coraz mniej punktów się dostaje. No i zwyczajnie może wam się to nie opłacić, tak jak teraz mi. Widzicie, już mniej punktów dostaję, bo się wykończyły wszystkie możliwe kombinacje praktycznie. A jednak no jeszcze coś tam się da. I czy mam więcej punktów niż cała tamta drużyna, bo nie wiem, nie zauważyłem. Wiem, że mamy po 20 tysięcy punktów, tylko nie wiem, jak tam resztki. A damn. 33 punkty więcej mają niż ja sam. No niestety nie udało się zrobić takiego mojego targetu. No ale dobra, dwa udane street contesty. <coughs> No i jakiś taki kaszel. Etnies Custom Skate 3 Shoes Unlocked. O, ciekawe. I kolejne trofeum, yeah, GWR Goofy vs Regular Champ, czyli GWR Champ. Nice, no nie powiem. To jest chyba rekord, <laughs> dwa trofea w jednym odcinku, no. No, za to się należy dużo łapek, tak myślę. I komentarzy też. Dobra, to zróbmy może jeszcze challenge z prosami, żeby odcinek nie był taki krótki. I ogólnie zbliża się, nie wiem, który raz to mówię, ale tak, zbliża się już koniec tej serii. Zostało już mało challenge'ów, a niestety serwery nie dają rady i no i zwyczajnie trofea online nie będą raczej możliwe do zrealizowania. Ale o tym jeszcze pewnie będzie w następnym odcinku, jeżeli to nie będzie już taki odcinek końcowy. Ale nie wiem, no jeszcze zobaczę. Coś tam się myśli, co my tutaj mamy zrobić. Trick onto the roof, drop back into the pool. Spoko, da się zrobić. Co to w ogóle jest?
<laughs> Ojej. Aha, chyba mamy tam wskoczyć na dach. To chyba trzeba wskoczyć na dach, a nie przelecieć albo zrobić handplanta albo cokolwiek. Nie wiem, zobaczymy. O kurde. To to w ogóle jest Dan Drechball, czy jakoś tak? Czy kto? Już nawet nie wiem, co wziąłem, ale chyba tak, chyba Dan Drehobl. O, to było ładne, trochę nieczyste, ale... No ej, no. Jak tam wskoczyć? O, trzy szóstki, yeah, świetnie. Nie no. Jak na serio, no to wiadomo, co to są trzy szóstki. No co jest? Jak tam wskoczyć, no? Trick onto the roof. Chyba że handplanta spróbuję. Nie, zrobię handplanta. Może się uda. Albo się nie uda. Dobra, spokojnie, żeby tam nie wylecieć. Jest, pięknie. No, czyli nie trzeba tam wskakiwać, nie trzeba robić handplanta. Wystarczy, tak jak tutaj widać, grind. Tylko trzeba tutaj się nauczyć też pumpingu, żeby wysoko wylecieć. Gdyby ktoś nie wiedział, co to jest pumping, no to to jest jak gdyby to, że przed najazdem na samą rampę musimy kliknąć tam przycisk od grindów i no macie o tym tutorial tam w szkole, w skate schoolu, nie? W każdym razie dzięki temu ma się większego speeda i tak dalej. Continue, continue oczywiście. Odblokowaliśmy Dana Drehobla. Dostaliśmy 10 tysięcy. Pro Challenge i o, Vox gave you free stuff. Drehobl gave you a board. Gave you, no. That English, bro, that English. W ogóle 18 minut odcinka, no. Nie wiem, czy coś jeszcze będziemy robić, ale myślę, że jeszcze jeden jakiś challenge'ik na pewno. Tutaj chyba jakiś nowy był. Aha. One Up z Johnem Cardielem. A Ale się dopiero teraz odblokowało, to zrobię coś, co było wcześniej. Film z Lizardem Kingiem. Zrobimy jeszcze to i to będzie koniec odcinka. A następny postaram się wrzucić też jakoś tak trochę wcześniej niż ten. Bo od ostatniego, no to ile minęło już? Z 2 tygodnie? Czy coś takiego? Nie wiem, w każdym razie, no sporo. <laughs> Nie powiem sporo. I muszę to robić częściej. Nie wiem. Lizard King. Sponsorzy to jest Supra chyba. Właściwie to się da na kilt. Aha, da się na kilt. O, to nie wiedziałem. <coughs> Ollie 360 na pierwszym gapie, Stalefish na drugim, Judo na trzecim i Airwalk na czwartym. O. Czekajcie, Ollie 360 na pewno zrobię. Potem się będę posiłkował Trick Guide'em. Co było drugie? Stalefish. Stalefish. Jak był Stalefish? Graby, grabs, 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 Stalefish, Stalefish, Stale. Aha, dobra, to jest to. RK w bok i L2. Spoko. RK w bok i L2. Nie, to był tak ni. Ej, ej, no tutaj teraz za mało czasu jakby było. No spokojnie, teraz się zrobię jeszcze raz. Go. <coughs> Go, go, go. No Lizard, jedź. Nie wiem, czy to uzna. Uuu, co to było? No panie. Co, on się poślizgnął tam, czy jak? I ten spot jest taki średniawy. Czemu mi tak nie wychodzi? Czekajcie, ja spróbuję zrobić tu. Dlaczego mi wychodzi tak ni? Nie wiem, spróbuję jeszcze raz. Ale wychodzi mi tak ni, a powinien... Kurde, a powinien mi wychodzić Stalefish. Czy tam Stale? W Trick Guide jest Stale, a pełna nazwa to jest Stalefish, nie? Oczywiście. <laughs> Kurde. Co się dzieje? Gdzie jest mój skill? Wiem, że nie pojechał na wakacje. Znowu tak nie. Chyba za wcześnie wciskam L2. Nie wiem, dobra. Zaliczmy po prostu ten challenge.
Wow, <laughs> kurde. Serio, na ostatnim się wyglebiłem. O, ja się. O kurde. No ale <laughs> trik byłby przekozacki. No to spróbujemy jeszcze raz. O, nice. Jest, stale. <coughs> Co tam jeszcze trzeba było? Judo. Chwila, chwila. Judo, judo, judo i airwalk. Judo to chyba nie trzeba nic takiego było. Judo kick. Other trick. Other tricks. Chwila, front flip. Grab tricks. Foot plants. Nie, nie foot plants. One foot. O, judo. Aha, L2 plus krzyżyk. O, spoko. L2 plus krzyżyk. L2 plus krzyżyk. L2 plus krzyżyk. Jeszcze tam był airwalk. Airwalk. Benihana, no to jest też fajny trik. One foot. Aha, jest airwalk. Aha, i tu jest R plus L2 plus kółko. R na dół plus L2 plus kółko. Dobra. Chwila, powoli. A, dobra, zwaliłem. Niestety. Nie wyszło totalnie, dobra. Olać to. Nie robię na kilt, no bo i tak już zwyczajnie to nie jest jakieś tam potrzebne. A nie chcę mi się męczyć z tym następne 10 minut. Kurde, no. Nie no, te skały mnie wkurzają, naprawdę. Te skały mnie wkurzają. Teraz nie robię już nic tam dodatkowego, po prostu sobie tutaj skaczę, żeby zaliczyć, no i tyle. Ej, pięknie, kickflip, kickflip, następny kickflip, wszystko kickflipy, kickflips everywhere. O, nice, nice, dużo speeda, dużo speeda. No nie. Serio. Serio. Nie doleciałem. No i to nie jest takie łatwe jednak. No, no, no. Niestety, chyba trzeba będzie się troszeczkę dłużej nad tym pomęczyć.
Are you fucking kidding me? To chyba będzie jeden z dłuższych odcinków. Bynajmniej teraz jakoś. Jakiegoś... Lizard King! Coś ty zrobił, przez ciebie się wybiłem tam kurde na bok gdzieś, no. Lizard, no ty się bugujesz. Lol. Swoją drogą ciekawy glitch. Czy tam bug, no. No, takie coś. Hehe. Let's go. Pięknie. Doskocz, doskocz. Jest! Wyglebił się na końcu, ale trudno. <clears throat> Owned, owned. Nice, nice. Nareszcie się udało. Bo nie powiem, już się zaczynam trochę wkurzać. Continue, co za co dostajemy? Dostajemy postać Lizarda Kinga. Challenge, ok, kolejny challenge z Pro, czyli jednak pewnie będzie następny odcinek na pewno. I to jeszcze nie taki pożegnaniowy. Lizard Squad bestows a new board upon you. Okej. No i 10 tysięcy, także dzięki za oglądanie tego filmiku. Możecie zostawić opinię o intrze, możecie zostawić opinię o filmiku całym, o let's playu. Jeżeli macie pomysły na serię, która ma być, jak już się skończy skate, no to napiszcie w komentarzu. A oprócz tego no to udostępniajcie, komentujcie, lajkujcie, żeby aktywność wzrastała. Wszystko, subskrybujcie, no i nara, no po prostu nara.